Vlogmas, dzień czwarty.
It's Christmas Eve, and I've still got nothing for you. I'm out on a last minute spree.
Dzień dobry, dzień dobry kochani. To co? Otwieramy czwóreczkę od czwartej strony. Tak kochani, wczoraj mieliśmy taki wieczór, wiecie, przez te likiery, yy, że nam po prostu wieczór uciekł. W ogóle poszliśmy znowu spać w pół do drugiej, więc Krzysiek wianuszka jeszcze nie przywiesił, ale myślę, że yy, dzisiaj to zrobi, albo jutro, wiecie, weekendzik, to na pewno mi ten wianuszek przywiesi. Yy, a my otwieramy sobie czwóreczkę od czwartej strony. W weekend też będziemy ubierać choinkę i tą też tutaj przystroimy w korytarzu. A zobaczcie, co znalazło się pod czwóreczką. Tutaj jest na górze taki haczyk, więc ten wianuszek powinien wisieć. Ja zaraz otworzę e, tą ramkę szklaną i go po prostu, zobaczcie, zaczepię na tym haczyku. No coś pięknego. Wianuszek, który sobie powiesimy i taka ramka, można ją postawić, powiesić. Przepiękna ozdoba. Drodzy, moi drodzy, mam sekundkę, żeby się do Was odezwać. Naprawdę dużo, dużo się dzieje. E, także mówiłam Wam ostatnio na Instagramie, że to chyba dobrze, że tak dużo się dzieje. Słuchajcie, przyszła dzisiaj do mnie wyczekiwana moja bluza od Bunt of Color, karmelowa, w przepięknym odcieniu. E, jeżeli mnie oglądacie, to też wiecie, bo jest bardzo dużo pytań o tą bluzę, taką moją śmietankową z gwiazdkami. Bardzo często nią pytacie, ona też jest właśnie e, polskiej marki, mm, właśnie od Bunt of Color. Także dzisiaj dotarła do mnie ta karmelowa i jest piękna. Ona jest oversize, jest fajna, przyjemna, cieplutka, ma super kaptur i zobaczcie, No, po prostu jest przepiękna, mega się w niej czuję, czekałam na nią, także dzisiaj w niej śmigam. Dzisiaj rano była praca, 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 praca. E, nie dość, że tak się śmieję, że YouTube i sprawy YouTube'owe, około YouTube'owe, e, no to jeszcze słuchajcie, teraz sklep, więc u nas się dzieje, ale tak jak Wam mówiłam przed chwilą, to dobrze, że się dzieje, e, tak ma być, ma się dziać i tak jest wtedy bardzo dobrze. E, I moi drodzy, tak, co Wam chciałam powiedzieć, to to, że przyszło dzisiaj do mnie naprawdę dużo fajnych paczek, więc część pokażę Wam dzisiaj, część pokażę Wam jutro. Paczki naprawdę bardzo fajne w klimacie świątecznym. E, na jedna paczka, którą Wam zaraz pokażę, to jest niespodzianka, natomiast na jedną czekałam z utęsknieniem, więc dzisiaj e, tyle Wam zdradzę, że będę sobie robiła domowe spa, dlatego że na tę paczkę po prostu czekałam i się jej nie mogłam doczekać. Są to wyjątkowe, świetne produkty, właśnie takiego relaksu w wannie. Dobra, słuchajcie, lecę teraz do Nelci, zjemy sobie jakiś obiadek, potem do Was wracam, pokażę Wam paczuszki i my dziś z Krzyśkiem też wieczorem, jak Nel pójdzie spać, Leoś pójdzie do dziadków, e, jedziemy, słuchajcie, ogarnąć właśnie e, takie mm, służbowe rzeczy do naszego sklepu, typu laptop nowy, typu nowy telefon, e, bo to nam będzie potrzebne. E, zahaczymy też o Auchan. Chciałabym dokupić kilka bombek, dlatego że ta nasza choinka jest przepiękna, ogromna i ona potrzebuje większej ilości bombek, a my niestety e, tylu nie mamy, więc szybko jeszcze wbiegnę na halę. Wiem, że w Auchan są piękne bombki, piękne ozdoby, więc polecimy jeszcze szybciutko do Auchan właśnie zobaczyć świąteczne ozdoby. I to na razie tyle. E, łączę się z Wami za chwilkę. Mm, no i co? Tyle, tyle, Bugi Miłka.
It was the night before Christmas. I was closing down for business in my little present shop when the bell on the door jingled once more, and then time almost came to a stop.
Pytałyście się mnie ostatnio, słuchajcie, jak ta mata się u nas sprawuje. Ja właśnie ją przemyłam tak szybciutko mokrymi chusteczkami, także powiem Wam szczerze, że sprawdza się naprawdę rewelacyjnie. To jest akurat od Skip Hop i ja wszystkim będę polecać, bo jest naprawdę bardzo dobra, wystarczy tylko mokrą chusteczką e, przelecieć i naprawdę cały czas utrzymuje się e, w czystości. No, ja już Wam pokazywałam wczoraj, na jakim etapie zabawkowym jest Nel. E, no na takim właśnie, <laughs> na takim właśnie, także myślę, że Z koników z Pepco, tych pony e, na Mikołajki się bardzo ucieszy i będzie po prostu przeszczęśliwa, bo no to jest teraz taki czas i taka zabawa. A jak jesteśmy już u panienki w pokoiku, to nie będę mówiła na głos, bo ona jest uzależniona od tych właśnie książek. Sama sobie tutaj przychodzi, staje, wyjmuje te książki, wkłada je z powrotem, także e, to są ulubione książki Nelci. I jeszcze bardzo fajne są te moje pierwsze słowa z Akademii Mądrego Dziecka. To naprawdę też u nas fajnie się sprawdzają i mogę Wam polecić. Co to za kolorowanki? Leoś ostatnio chciał ci je przechwycić. To jest świnka Chrumcia, wiesz? Świnka Chrumcia to jest słodki Leo, a to jest mały Hipcio, bo to są kolorowanki takie pierwsze Nel. Ma takie fajne kredki i Leoś ostatnio chciał przechwycić, a ja mówię, Leoś, to dla małej Dzidzi, ale bardzo fajne, nie wiem, ja chyba w Biedronce jej kupiłam i tutaj też są naklejki. O, zobaczcie. Także my, moi drodzy, mamy teraz chwilę dla siebie, chwilę zabaw. Jesteśmy już po obiadku, czekamy aż Krzysiek wróci z pracy, Leo z przedszkola. Coś tam na pewno razem jeszcze porobimy i pokażę Wam, moi drodzy, kawkę jeszcze sobie zrobię jedną. I pokażę Wam, moi drodzy, właśnie te paczki, bo dzisiaj mam zamiar sobie zrobić spa, a jedna paczka jest, zdradzę Wam, z solami do kąpieli, także będzie, będzie dzisiaj na pewno świeczka i spa, bo mam ochotę. Na zewnątrz tak wieje, słuchajcie, tak wieje, jest tak zimno, nieprzyjemnie, tak samo jak wczoraj. No ale musimy dzisiaj wyskoczyć wieczorem, także ciepło się ubiorę, wiecie, czapka, ciepły płaszczyk i, i polecimy sobie. O, gwiazda tutaj szaleje. A co ty tu robisz, dziewczynko? Co ty tu robisz? Układasz sobie na półeczce. O, proszę bardzo, tam jest Hipcio. Tu Nelcia sobie biega i układa swoje zabaweczki. Nel, a ty byś ładnie wszystkim powiedziała, co? Bo ty dawno nie mówiłaś, jak ty pięknie umiesz powiedzieć mama. Powiesz mama? To jest to samo, słuchajcie, tak jak było z Leosiem. Włączam kamerę. Dziecko przestaje mówić. Dobra, kochani, tutaj jest liścik od Anny. Jestem ciekawa, czy, na, czy znacie markę Dresdner. E, są to mm, sole do kąpieli. E, słuchajcie, z olejkami, e, bardzo z dobrym składem. I ja tutaj mam sole z takiej edycji świątecznej. Ja już powiem Wam szczerze, znam tę markę od jakiegoś czasu i mega y, byłam ich ciekawa, tych soli, ze względu właśnie na ich jakość. Y, I powiem Wam szczerze, że nie wiem, na którą sól ja się dzisiaj zdecyduję. Y, I też mam taką cichą nadzieję, bo właśnie z Anną rozmawiałyśmy, że te sole pojawią się w moim sklepie, także będzie po prostu super mieć je u siebie. Ja te sole poznałam tak naprawdę dzięki tej kolekcji dziecięcej i nie wiedziałam, że mają aż tak szeroki asortyment. Na przykład taką jedną z najbardziej znanych soli, Jest sól dla dzieci tymiankowa z miętą pieprzową i mamusie robią podziębionym dzieciom taką kąpiel, wtedy wiecie, te drogi mm, oddechowe e, fajnie się e, zachowują, e, wtedy też e, dziecko po prostu czuje ulgę. Jestem też ciekawa tej serii mm, i akurat tej soli z eukaliptusem. Tutaj też jest coś na przeziębienie, także powiem Wam szczerze, że one przepięknie pachną. No i pokażę Wam wieczorem, na którą sól się zdecydowałam. To są te dziecięce sole, oni mają też kule do kąpieli, ale o tym, słuchajcie, jeszcze Wam na pewno opowiem, ale wiecie, jak to pachnie? Matko, jak gorąca czekolada. Coś pięknego. Pokazywałam Wam, ups, pokazywałam Wam na Instagramie, że przyszła dziś do mnie przesyłka od Goodies, więc już tutaj nie będę spoilerować. Przyszedł kalendarz adwentowy i jeśli mi się uda, to jeszcze dzisiaj go otworzę, bo musimy tutaj nadrobić okienka. Yy, więc albo zrobię to dziś wieczorem, jak wrócimy, bo za, za chwilę wychodzimy, yy, będziemy kłaść Nelcie spać, albo już po prostu jutro sobie pięć okienek z rzędu otworzymy i zobaczymy, jakie zapachy, jakie tea lighty znajdują się w środku. Właśnie patrzymy z Krzyśkiem, strasznie mi się podoba ten tutaj żołnierz.
To król.
<laughs> Król. Załatwiliśmy sprawy, jeszcze szybko do Empiku i do Auchan.
Dobra.
A tu Krzysztof z zakupami. <laughs> Słuchajcie, Krzysiek mi kupił już prezent na Mikołajki.
Tak.
Jedną rzecz wiem, nie, bo tylko o jednej rzeczy wiem, a druga to niespodzianka i dowiem się na Mikołajki.
Pokazać? Dobra.
Zrobiliśmy takie sobie drobnostki. Patrzcie, jak ładnie. Idziemy dalej, na bombki. Jest godzina za dwadzieścia dziewiąta. Do dziesiątej Auchan.
Dzieci śpią.
Dzieci śpią. Chyba śpią, nie wiemy, czy Leo śpi.
Już pewnie śpią.
Nelcia śpi. No, w Auchan, słuchajcie, są piękne ozdoby co roku. Wszystko jest tak fajnie kolorystycznie ustawione. Także zaraz weźmiemy jeszcze kilka bombek. Jakie słodziaczki. Zapomnieliśmy z Krzyśkiem, jaką mamy choinkę, jakie mamy kolory bombek.
O, tu są fajne.
Rozumiecie taką akcję? No właśnie, one są fajne, tylko teraz na sztuki nie za bardzo mi się chce brać, wiesz. Wolałabym wziąć już całe opakowanie. Ta też jest ładna, taka lodowa.
No.
Dobra, to szukamy. Patrzcie, z czym tu Krzysiek idzie. Z bombami.
Ładujemy.
No ja nie wiem, czy to będzie dobrze wyglądało.
Będzie dobrze.
Chociaż już Krzysiek ostatnio sztuczny śnieg wymyślił i wam się bardzo spodobał, więc chyba muszę bardziej mu zacząć ufać. O, te srebrne są ładne, zwykłe takie.
No, to, ale to są prawdziwe, a nie tam jakieś plastiki.
Nie, to są szklane?
Bombki szklane, wyprodukowane w Polsce, pięknie.
Szklane, mhm. To co, weźmiemy jeszcze te i weźmiemy jeszcze coś.
Bierzemy. Jak w Polsce.
O, zobaczcie, jak ładnie tu się świeci wszystko. Tutaj Krzysiek coś znalazł dla Leosia. Leoś teraz jest, ma, słuchajcie, taką manię. O, jest jakie fajne rzeczy na perfumy. I ma perfumy minionki, ale coś tu Krzysiek jeszcze znalazł.
Tutaj, może nie, tam jest jeszcze niebieskie, tak? Ale nie wiem, czy pamiętasz, ja takie gwiazdeczki miałem w pokoju w nocy i one tak fajnie świeciły, takie dzieciństwo.
Miałam na suficie. No, pamiętam.
Także tam jest niebieski, także weźmiemy niebieski.
Weźmiemy mu, no. Super. Ale te perfumy Chupa Chups też są fajne.
Dobra. A.
A, dobra, to bierzemy te gwiazdki. Trzeba ręce żelem. Zobaczymy, jaki tu żel Krzysztof wozi. Taki, proszę bardzo. Także trzeba rączki przemyć.
Bardzo fajny. Ładnie pachnie.
No, zaraz zobaczę właśnie. Dobra, i patrzcie. Już prawie pusty parking, także trochę nam się dzisiaj zeszło. Moi drodzy, weszliśmy do domu i zawsze jest tak, że jak późno wracamy, to nie wiemy, za co się zabrać. I wiecie, my jesteśmy nocne marki, więc tak naprawdę dziś znowu sobie pewnie posiedzimy do pół do drugiej, myślę. I jeszcze mamy trochę rzeczy do zrobienia i patrzcie, jako że wczoraj robiliśmy ten likier, to zdecydowałam, że kupimy z Krzyśkiem sześć takich kieliszków do likieru. I jeszcze, dacie wiarę, nie próbowaliśmy tych likierów, także zaraz sobie spróbujemy z takich pięknych kieliszeczków. A tu patrzcie te wielkie, wielkie, wielkie bańki, które... Bańki. Jezu, Krzysiek zawsze mówił bańki, a ja mówię bombki. Przez to, że on mówi bańki, to mi się teraz te bańki też, yy, wiecie, weszły do głowy. Także takie trzy duże wybrał. Zobaczymy, jak one się będą prezentowały. A jeżeli chodzi jeszcze o bombki, słuchajcie, to dokupiliśmy e, jeszcze takie cztery srebrne szklane. Ten kolor mi się bardzo spodobał. Tutaj nie widać, on jest taki lekko zielony. I wiecie, jakieś tam różne takie. Więc myślę, że będzie fajnie. Zobaczymy. Tyle, ile bombek będziemy mieć, tyle zostanie. Nie wydaje mi się, żebym jakieś chciała jeszcze dokupować. Choinka jest piękna sama w sobie, także... No nie, myślę, że chyba starczy. Jeszcze mamy tam, wiecie, z zeszłego roku trochę tych bombek, więc myślę, że będzie ok. Jutro ubieramy wieczorem choinkę, także pewnie zobaczycie efekt finalny. Dobra, mężu, mamy krówkową i mamy tą tofifi, na którą masz ochotę.
Tak.
I wiecie co? Ta jest trochę mocniejsza, bo jeżeli chodzi o tą, to nam zabrakło troszeczkę, wiecie, czegoś mocniejszego.
No niedużo.
Ta krówkowa mi się wydaje, że je, będzie mocniejsza.
Mm, krówkowa.
Krówkową próbujemy?
No pewnie.
No dobra, to próbujemy krówkową. Dobra, próbujemy. Uwaga, uwaga.
O mamusiu!
No dla mnie idealna.
Mmm. Jedna z, jeden z lepszych likierów, jakie piłam. Ja mówię nalewka. Słuchajcie, krówkowa, Thermomix. Sztos, polecamy.
Ła.
Mhm. Super.
Wszystko czuć.
Ty tak na od razu? <laughs> Ja się będę delektować.
No, na dwa łyki.
Pyszna jest, super. Słuchajcie, jest tyle chętnych na solę, że to jest śmiech na sali. Krzysiek chce jakąś sól i musimy mu jakąś wybrać. Także, także zaraz mu coś wybierzemy. Ty takich słodkich chyba nie. Tej nie, tej nie. Tej nie. Na przeziębienie, Krzysiek? Nie. Na przeziębienie, myszko.
Mhm.
Nie chcesz? Nie, na przeziębienie nie.
Nie, raczej jeżeli jest jakaś może taka...
Może ta, słuchaj, ale ta jest taka... Mm, Lili, ta jest, trzymaj, ta jest taka fajna w twoim stylu. Bo te są takie, o, albo ta, czekaj.
Oj, ta bardzo taka ten...
O, ja myślę, że to ta będzie dobra.
O, ta no.
Czekolada. Co to jest? Czekajcie. To jest... O, to jest, słuchajcie, jakaś czekolada i róża chyba. Krzysiek lubi i różę, i czekoladę.
Mhm.
A ja pokażę Wam później, dlatego że y, zabieram się za montowanie zaraz vloga, ale zaraz będzie też konkursik dzisiaj. Wczoraj nie było, dzisiaj robimy rozdanko, więc zaraz pokażę Wam, jaka nagroda jest do wygrania. I co? I jeszcze spróbuję likierku trochę i później robię sobie spa. I wypadałoby coś jeszcze zjeść. Krzysiek mówił, że może zrobimy jakiegoś burgera, ale wiecie, już ciemna noc, także zobaczymy. Dobra, dobra, moi drodzy, lecimy z kolejną nagrodą, z kolejnym rozdankiem dzisiaj. E, dzisiaj, słuchajcie, mam dla Was taką pomadę do brwi Soft Brown, e, wodoodporna z Eveline. Bardzo fajny, bardzo dobry produkt. E, tutaj mam ogórkową maseczkę. Jak wiecie, te maseczki bardzo, bardzo lubię, także e, ciekawa jestem, czy Wam też się spodobają. I jest książka Natalii Sońskiej, e, Słuchaj głosu serca. Przepiękna książka, ja ją czytałam i powiem Wam szczerze, że jest naprawdę bardzo fajna. Do tego dorzucam również róż The Blush od Eveline, bardzo ładny odcień i coś dla fanek rozświetlenia, również od Eveline Glow and Go i to jest highlighter, nic innego jak rozświetlacz Candy Glow. Także dzisiaj taka nagroda, mam nadzieję, że Wam się podoba. Co musicie zrobić? To co zawsze, napisać, dlaczego bierzecie udział w rozdaniu, yy, nie, napisać biorę udział w rozdaniu i dlaczego. Dobra, także taka nagroda. Życzę wszystkim powodzenia. No dobra, moi drodzy, czas na spa, czas na kąpiel. Wybrałam sobie Sweet Surprise. Pachnie pięknie, karmelowe kakao, e, nuta zapachowa toffee, kremowy zapach, także żegnam się z Wami, uciekam e, do wanny. Do jutra, kochani, pa!